Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim kanale. Miejsca chyba nie muszę Wam przedstawiać. Jesteśmy na targach Motor Show w Poznaniu. Bardzo serdecznie Was zapraszam do zwiedzania razem ze mną. Przed rozpoczęciem materiału bardzo serdecznie chciałbym Was zaprosić do wsparcia mojego kanału na stronie Patronite. Założyłem tam profil. Wy, wspierając mnie, będziecie mogli zdobyć różne nagrody lub przywileje związane z moim kanałem, a cała historia powstania mojego profilu jest tam opisana. Serdecznie zapraszam i zachęcam. A teraz zapraszam na odcinek. Na razie jestem na hali numer pięć. Są tutaj Skody, Mazdy, Suzuki, Audi, Volkswageny. Także to wszystko za chwilę też zobaczycie. Jestem w pawilonie numer sześć dopiero przez chwilę i na sam start wita nas stanowisko Brabusa. Przechodzimy dalej, stanowisko Positive Waste, czyli takie, można powiedzieć, egzotyczne samochody.
No i pewnym krokiem, moi drodzy, przechodzimy do hali numer osiem. Wiem, wiem, jest to nie po kolei, ale logistycznie tak mi pasowało po prostu pójść. Jesteście ciekawi, co tutaj znajdziemy? Zapraszam do oglądania.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough
Cofnąłem się trochę w czasie. W pawilonie numer osiem można było zobaczyć kilka klasyków, sportowe samochody lub usportowione, czyli jakieś rajdówki i tak dalej. Nie zabrakło również legend P R L-u, które również mogliśmy zobaczyć. Zapraszam do pawilonu osiem A.
times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times.
No i w pawilonie osiem A kilka elektryków, szybki obchód. Jesteśmy w pawilonie siedem A, gdzie z tego co widzę mamy tutaj kampery. Zapraszam do obejrzenia tego pawilonu. Nie wiem, czy wy jesteście ciekawi, czy nie, ale ja naprawdę chciałbym bardzo zobaczyć, jak wyglądają takie nowoczesne kampery. Z tego co widzę, jest ich tutaj dużo, są też sporych rozmiarów, więc zobaczymy, czy taki kamper może zastąpić kawalerkę. No i tutaj, moi drodzy, mamy część salonową, tam jest również szoferka, stoliczek z zastawą, mały aneks kuchenny, w którym w sumie są najważniejsze rzeczy, czyli kilka szafek, umywalka i płyta. Z tej strony jest łazienka oraz część sypialniana.
No i moi drodzy, udało się wejść do kolejnego pojazdu. No i mały, szybki obchód. Część sypialniana, mini aneks kuchenny z umywalką, no i część salonowa z szoferką. Bardzo dużo miejsca. Też myślę, że wygodnie będzie można podróżować. Powiem wam szczerze, fajnie byłoby podróżować takim kamperem. Nie trzeba rezerwować noclegu, jakieś tylko ewentualnie pola namiotowe lub inne miejsca, gdzie można właśnie taki kamper postawić. Możemy sobie tam właśnie podróżować, mieszkać, gotować, spać, co tylko chcemy. No i w takim kamperze również możemy po prostu czuć się jak u siebie w domu.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't.
Na tym filmie nie mogło zabraknąć również jednośladów. Zapraszam Was na obchód po hali z motocyklami.
That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
Na Motor Show Poznań nie mogło też zabraknąć aut zmodyfikowanych, stuningowanych. Teraz je zobaczycie. Zapraszam.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
Bardzo Wam dziękuję, moi drodzy, za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że targi, o których Was oprowadziłem, spodobały Wam się. Zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!